Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do subskrybowania kanału ckultura. Zapraszamy również do odwiedzenia strony wydawnictwa capitalbook.pl. Imperium Dobrych Książek. O wielości cywilizacji. Feliks Koneczny. Cywilizacja a religia. Katolicyzm. Ewangelie nie dostarczają bezpośrednich wskazówek do urządzania życia zbiorowego. A jednak nie ma takiej dziedziny bytu, w której by się na nie nie można było powoływać. Brak w Nowym Testamencie jakichkolwiek przepisów, jak uprawiać naukę i sztukę, jak urządzać państwo, jak strzec zdrowia lub jak się zabierać do walki o dobrobyt. Ani tam nie ma prawideł, jak sobie dzień urządzić, ani wskazówek co do jadła lub napoju albo ubioru. I ani jednej wskazówki, jak się sprawować w pożyciu małżeńskim. Z kwinkunksa bytu ziemskiego uwzględniona jest w Ewangeliach jedna tylko kategoria. Ale ta starczy na wszystko, od urządzenia sobie dnia powszedniego aż do urządzeń państwowych. Jakby płaszczem otula Ewangelia i ochrania wszystkich kategorią dobra, moralnością, etyką. W tej kategorii dostarcza nowy zakon wyraźnych drogowskazów. Niemal dopiero pod koniec wieków średnich zajęto się w Kościele teorią gospodarstwa społecznego na tle dociekań o justum pretium, ale było to raczej uzupełnianie całokształtu filozofii scholastycznej, kościelnej pośrednio przez to, iż uprawiało ją duchowieństwo, bo świeccy tym się nie zajmowali jeszcze, ale żadna z opinii co do justum pretium nie wywodziła się z dogmatu i nie uważała się za cząstkę religii. Kiedy potem Oresmius i Kopernik wystąpili ze swymi tezami ekonomicznymi, obaj duchowni nie mieli również żadnych roszczeń, żeby się osłaniać powagą Kościoła. To i owo z tych dawnych roztrząsań dochowało się w tradycji i doczekało się czasów najnowszych, kiedy sprawa o słuszny zysk i wyzysk ogarnęła wszystkie słupy struktury społecznej. Szereg najnowszych encyklik papieskich stanowi koronę w dociekaniach o justum pretium.
Dojrzał w ciszy ten owoc, a dojrzał tak całkowicie, tak dokładnie, iż wolno, a raczej nawet trzeba identyfikować go już z papiestwem, a zatem z Kościołem. Wszystkie zaś te oświadczenia papieskie opierają się wyłącznie o etykę katolicką, wysuwaną z Ewangelii i nie posuwają się poza to. Reszta pozostawiona jest rozumowi wspartemu etyką ewangeliczną. Dochodzi rozumowo wolno nawet prawd wiary, tym bardziej wszystkiego innego. Sam Kościół pozakładał owe wydziały teologiczne, na których uprawia się krytykę zagadnień religijnych. A skoro dopuszczalne jest rozumowanie w kwestiach porządku nadprzyrodzonego, tym samym pozostawia się wolną rękę w badaniu świata przyrodzonego, nie ustanawiając żadnej cywilizacji sakralnej. Mieści atoli katolicyzm w sobie silne popędy cywilizacyjne i to wszechstronne. Świadectwa tego wszędzie, choćby na przykład w historii sztuki, w dziejach filozofii i tylu nauk, w rozważaniu wszystkiego co ludzkie. Wszędzie i we wszystkim zaszczepia katolicyzm pierwiastki etyczne. Co najważniejsze, Kościół prawo wywodzi z etyki. W Ewangelii nie ma zgoła prawa ani prywatnego, ani publicznego. W Kościele prawników nigdy nie brakło, lecz prawo kościelne ograniczone jest do stosunków kościelnych i z Kościołem ściśle związanych, a poza tym musi się prawo rozwijać obok Kościoła, lecz nie w Kościele. Wyraża się to utartym terminem technicznym, jako prawo u katolików nie było i nie jest sakralnym, nie posiadając cechy religijnej. Zachodzi tu związek z cywilizacją starorzymską, bo u Rzymian prawo przestało po raz pierwszy być sakralnym. Kościół pozostawił ten stan rzeczy, dając wiernym wolną rękę do świeckiego rozwoju prawa. Istnieje wprawdzie katolickie zagadnienie De Civitate Dei i filozofia katolicka poświęciła wiele pracy dociekaniom, jakie powinno być społeczeństwo i państwo chrześcijańskie. Ale nigdy Kościół nie wybrał form jakiegoś państwa lub społeczeństwa, ażeby się z nim utożsamić, a inne potępić. I te dociekania oparte są zawsze na etyce, a nie na dogmatyce bezpośrednio. Z etycznych względów odrzucił Kościół państwowość starożytną rzymską, jakkolwiek wiele przejmował z cywilizacji rzymskiej, w ogóle klasycznej. Filozofia scholastyczna i neoscholastyczna oparła się na Arystotelesie. Od Arystotelesa do Boetiusa przejrzał się świat klasyczny w katolicyzmie, jakby wskrzeszony.
Ocalał Kościół tę cywilizację, a w jakiej rozciągłości? Dość przejść się po Muzeum Watykańskim. Ale pielęgnował lub pielęgnować z niej pozwalał to i owo pod tym tylko warunkiem, żeby nie utracić z tego powodu ani okruszyny ze swojej materii religijnej. Ani w doktrynie, ani w etyce nie przystosował się nigdy do świata klasycznego, ani też nie dostarczał sposobności do jakiegokolwiek dwojewieria, nie wziął też nigdy udziału w dążeniach do rzekomych syntez religijnych. To też ileż pojęć i instytucji starorzymskich uległo odrzuceniu. Bądź co bądź, Kościół sam tworzył cywilizację katolickiej Europy. I przyznają mu to wszyscy, że wychowywał narody. Wytworzył cywilizację chrześcijańsko-klasyczną. Ocalał w Viviarium i w Monte Cassino, co tylko z ducha klasycznego dało się pogodzić z etyką Ewangelii i wytworzył się najsilniejszy splot cywilizacyjny, lecz splot katolicyzmu nieobciętego i bezkompromisowego z obciętym według pojęć katolickich klasycyzmem. Tak powstała cywilizacja chrześcijańsko-klasyczna, którą możemy zwać krótko łacińską. Sam tę cywilizację wytworzył, a jednak nie utożsamia się z nią, nie ogranicza się do niej. Nikogo pośród nowo nawróconych ludów do niej nie prze. Wybierzmy dla przykładu cywilizację wybitną, lecz całkiem odrębną, chińską, jakby drugi biegun obok łacińskiej. Uczeni misjonarze od dawien pracowali w Chinach naukowo dla korzyści cywilizacji niełacińskiej, lecz stanowczo chińskiej. W katalogu chińskich książek wydanych po chińsku przez ojców z Towarzystwa Jezusowego w latach 1584-1684 mieści się przeszło 50 traktatów z astronomii i filozofii. Jezuita Adam Scholl zmarł w 1669 roku, dokonał reformy kalendarza chińskiego. Obecnie zaś ma być powołany do Chin mistrz z Bejrońskiej Szkoły Artystycznej, by na miejscu zapoznał się ze sztuką wschodnioazjatycką i stworzył odpowiedni wschodnioazjatycki styl kościelny. Wiadomo, że istnieje chińska i japońska, nawet anamicka, rodzima hierarchia katolicka. Są tam nawet trapiści krajowcy. Czyż tam, który z nawróconych porzuca tę cywilizację, do której należał przedtem? Czyż mu się narzuca cywilizację łacińską?
Ależ przeciwnie, jak niegdyś wobec cywilizacji klasycznej, tak samo zachowuje się Kościół wobec każdej, gotów ocalić z niej pod własnymi skrzydłami wszystko to, co tylko da się pogodzić z wymaganiami katolickiej etyki. Jakże znamienne jest pod tym względem jedno z rozważań ojca Piotra Charlesa z Towarzystwa Jezusowego, w którym czytamy następujące słowa, pełne mądrości i wzniosłości zarazem. Możliwe, że tam blisko Mandale, w Górnej Birmie lub Kuling w prowincji chińskiej Kiangsi, przygotowałeś nam, Panie, wielkiego chrześcijańskiego teologa, który nam poda duchowny wykład kazania na górze i nauczy nas najwznioślejszego sposobu modlitwy. Zresztą, czyż nie było niegdyś bardzo nieprawdopodobne, żeby Tagasta miała wydać świętego Augustyna? Czyż mógłby ktoś wyobrazić sobie, że do przekładu Pisma Świętego powołasz Dalmatyńca, święty Hieronim, lub że jakiś niepozorny Żydowina z Tarsu w Cylicji będzie apostołem narodów? Czyż Platon był bliższym ciebie niż Sakija Muni? A jednak Platon przydatny był chrześcijaństwu, a filozofia katolicka świętego Tomasza opiera się na Arystotelesie. Jest też katolicyzm religią najbardziej filozoficzną. Do należytego rozumienia go trzeba niemałego stopnia wykształcenia filozoficznego. Jest to jedyna religia naukowa. Z uprawiania nauk wyrosło wysokie stanowisko katolicyzmu, jak z nieuctwa wywodzi się upadek chrześcijaństwa orientalnego. Katolicyzm jest religią intelektu. Jędrnie i stanowczo wyraża się pod tym względem w tych dzisiejszych latach zasłużony ksiądz dr Aleksander Żychliński. Prawdziwa kultura katolicka nie polega na pewnej sumie wiadomości katechizmowych, ani na pewnych praktykach religijnych, ani nawet nie na czytaniu książek religijnych. Kultura katolicka jest to raczej silnie uzasadniony i gruntownie przemyślany katolicki pogląd na świat, dający skuteczną orientację całemu moralnemu życiu człowieka. Czyż tylko intelektu religią jest katolicyzm, a uczucie? Nie lubię jednak, gdy o uczuciach rozprawia się uczuciowo i przejdę od razu do fundamentu uczucia w dziedzinie religijnej. Nie ulega wątpliwości, że prostaczek rozumie nieraz doskonale i lepiej od mędrca istotę chrześcijaństwa. Tłumaczymy to uczuciem, wyjaśniając doprawdy jedną niewiadomą przez drugą.
Dopomoże nam porównanie katolicyzmu z religiami niższego typu, mianowicie zestawienie życia powszedniego na tle religijnym. Dzieje katolicyzmu to ciągłe dzieje skracania rytuału i formalności. Formalistyka schodzi na coraz dalszy plan i coraz jej mniej. Życie religijne według naszych pojęć to życie wewnętrzne. Wobec tego etyka zasadza się nie na samym czynie, ale przede wszystkim na intencji czynu. Tej subtelności nie ma poza chrześcijaństwem zachodnim. Bardzo być może, że ta intencyjność wprowadzi do Kościoła nowych barbarzyńców bez najmniejszej dla niego szkody. Katolicyzm jest religią intelektu i intencji. Oto dwa walne środki uświęcenia. Obydwa możebne są w niejednej cywilizacji, same jednak żadnej nie stanowią. Podnoszono tu kilka razy etykę katolicką. Zastanówmy się konkretnie i ściśle po świecku, na czym polega ta etyka w stosunku do wszystkich cywilizacji, powołanych jednakowo, by stawić się we wspólnej owczarni. Zbierając i badając krytycznie fakty z dziejów społeczeństw historycznych, jako też z samych dziejów Kościoła, tudzież wspomnienia misyjne z rozmaitych kątów świata, nabrałem przekonania, że kwestia ta da się ująć krótko, jasno i przy tym z całą ścisłością, a mianowicie w stosunku do życia zbiorowego niesie etyka katolicka wszędzie z sobą cztery postulaty. Wiecznie te same i niezmienne od początków do dnia dzisiejszego i jednakie dla wszystkich rodzajów i szczebli cywilizacji. Czteroma klinami wbija się w każdą cywilizację. A są to małżeństwo monogamiczne dożywotnie, dążenie do zniesienia niewolnictwa, zniesienie zemsty i przekazanie jej sądownictwu publicznemu, wreszcie niezawisłość Kościoła od władzy państwowej w imię niezawisłości czynnika duchowego od siły fizycznej. Teza o zasadniczej wyższości siły duchowej nad materialną wzbogaciła się dzięki szkole kluniackiej nad budową etyczną dalszą. Jako w pewnych razach należy sprzeciwiać się ściśle materialnej w imię duchowej. Czyż to nie szczyt cywilizacji łacińskiej, czy nie najgenialniejsza myśl, na jaką zdobył się człowiek? Te cztery postulaty wywierają olbrzymi wpływ na każdą cywilizację. Dożywotność monogamii podnosi stanowisko kobiety tak dalece, iż dążenie do równouprawnienia staje się prostą konsekwencją, przez Kościół silnie popieraną.
Wywołuje to zmiany w prawie familijnym i spadkowym, odmienne poglądy na rodzinę i dom. Obstaje zaś Kościół przy tym postulacie, nie tylko twardo, ale wprost radykalnie. Nie udzieli chrztu nikomu, kto się na to nie zgadza. Monogamię zaprowadza się od razu, nic nie zwlekając. Nie znosi atoli żaden misjonarz od razu niewoli. Długo tolerowano niewolę, aż w głąb wieków średnich, ograniczając ją jednak bez ustanku tak, iż w Europie katolickiej już w wieku IX trzeba było niewolnika sprowadzać z daleka, a i to ograniczało się do handlu żydowskiego. Aż wreszcie nie wolno było chrześcijaninowi nabywać niewolnika od Żyda. Powolność i stopniowość jest tu wskazana względami na dobro niewolników. Widzieliśmy, co za nieład wprowadzili młodoturcy w życie społeczne, gdy radykalnie od jednego razu znosili niewolnictwo. Musiało to pozostać na papierze, bo gdzież był chleb powszedni dla niewolnika, jeśli miał być narażony na wyrzucenie z rodziny, w której z dziada, pradziada znajdował utrzymanie. Dążenie do zniesienia niewolnictwa tkwiło innuce w oświadczeniu świętego Pawła. Kto nie pracuje, niech nie je. Nie każdego stać na pracę umysłową i również nie każdego na fizyczną, ale starożytni fizyczną pogardzali. Orzeczenie apostoła narodów mieści w sobie moralny przymus pracy, wzbogaca etykę nowym postulatem, gdyż praca, skoro obowiązkowa wobec moralności publicznej, staje się przykazem etycznym. Kogo nie stać na umysłową pracę, dopełni wymogu etycznego robotą fizyczną. A skoro taka robota weszła w dziedzinę etyki, skoro stała się etyczną czynnością, stawała się tym samym godna szacunku. A zatem może się jej oddawać nie tylko niewolnik, człowieka wolnego, ona już nie hańbi. Warto się zastanowić, czy nie w tym tajemnica rozwoju rękodzieła i następnie tego wszystkiego, co zwiemy techniką. Czy też świat klasyczny nie dlatego ugrzązł na niskim stopniu rozwoju techniki, chociaż nie brakło mu odkryć naukowych, ponieważ obarczał wzgardą pracę fizyczną, z której wyłaniać się mogła technika. Wydaje mi się, że święty Paweł jest ojcem wynalazczości. Nie byłoby epoki wielkich wynalazków, gdyby nie szacunek dla pracownika fizycznego. Do walki z zemstą występuje misjonarz również radykalnie, jak do walki z wielożeństwem.
Nie tu miejsce ani pora podnosić wątpliwości, czy radykalizm ten jest wskazany. Pozwolę sobie tylko na uwagę. Jako misjonarze nie zdają sobie sprawy z tego, że to nie zwykła bijatyka i mordy, ale spełnianie poważnego postulatu etycznego. Według rozumienia owych ludów, znosząc zemstę, musi Kościół dążyć do sądownictwa publicznego, a tym samym do związków państwowości. Nie ma więc czynnika bardziej państwowotwórczego jak Kościół katolicki. Sądownictwo książęce stanowi fundament w tworzeniu państw, a nie sądźmy, że łatwo jest przekonać kacyka, że powinien stać się sędzią. Wszędzie i w Europie bywało zapewne tak samo jak w Kijowie w roku 996, o czym posiadamy wiadomości źródłowe. Biskupi chcieli, żeby książę Włodzimierz wprowadził sądownictwo kryminalne z urzędu. Dla Greków i Bułgarów bizantyńskich, zasiadających na dostojeństwach cerkiewnych kraju nowo nawróconego, było to barbarzyństwem, żeby zabójca, mężobójstwa, a nawet rozboje pozostawione były prawno prywatnej krwinie. Przedstawiają więc Włodzimierzowi, jako jest to jego obowiązkiem ścigać i karać zbrodnie wprost mocą swej władzy, z ramienia państwa i że powinno się je karać choćby na gardle. Teoria sądownictwa państwowego była atoli wręcz niezrozumiała dla ochrzczonego kagana kijowskiego. Co dopiero uczyli go nie zabijaj, a teraz każą to robić. On nie czuł się pokrzywdzonym. Za cóż więc on miał się mścić? Nie czuł się wcale przedstawicielem interesów ludności, w tym wypadku bezpieczeństwa ich życia i mienia. Nie poczuwał się więc pod tym względem do żadnych obowiązków. Pokoleń trzeba było, nimby to zrozumiano. Tradycja wkłada w usta Włodzimierza znamienną odpowiedź na propozycję biskupów. Boję się grzechu. A kiedy biskupi na razie zdecydowali się poprzestać na tym, by przynajmniej rozbójnictwo karane było z urzędu, przystał na to książę, lecz wywołał od razu niechęć starszyzny. Zwołuje więc wspólną naradę dostojników duchownych i świeckich, na której zapada uchwała kompromisowa. Za rozbój będzie wira, grzywna, co Wergowie przenieśli ze Skandynawii. Ale skoro to ma być sądownictwo książęce, więc wira nie przypadnie już poszkodowanym, lecz skarbowi książęcemu. W taki sposób ocalili biskupi zasadę, że karę za zbrodnię nakłada państwo, na razie przynajmniej za rozbój jako najgorszą ze zbrodni.
Ale to kompromisowo-teoretyczne stanowisko było tylko pokryciem porażki biskupów. Skoro bowiem książę rozbójników nie ścigał, a nie ustanowił nawet żadnej służby do tego, jakżeż mógł ściągać wirę? Praktyka poszła też starą drogą i postępował Włodzimierz według urządzeń ojca i dziada, jak zapewnia kronika Nestora. Rodowe wykonywanie zemsty stanowi obowiązek, a zatem stanowi o honorze rodu. Rody nie dają się pozbawić tego prawa honoru tak łatwo. Korsyka i Bałkan cieszyły się bardzo długo tym objawem etyki naturalnej. Nie dziwmy się więc, że pośród kolorowych neofitów opozycja bywa tym bardziej stanowcza, im bardziej pochodzi z wielkiego nieporozumienia. Kościół zwalcza to radykalnie i tym samym zmusza społeczności nawracane do państwowości, to jest do obmyślania urządzeń państwowych. W niejednym miejscu globu geneza państwa wywodzi się od misji. Czwartym punktem etyki katolickiej, szerzonym przez Kościół po całym świecie jednakowo, jest niezawisłość jego od władzy świeckiej. Ta wkracza już głęboko w zagadnienia prawa publicznego. Pozostawiam ją przeto aż do miejsca, w którym wypadnie nam mówić o stosunku rozmaitych cywilizacji do prawa prywatnego i publicznego, co będzie omówione w następnym rozdziale. Dotychczas zachodziło w poruszane tu kwestie tylko prawo prywatne. Kwestia zemsty ma korzenie również w prywatnym, skąd chce się ją wyrwać w dziedzinę publicznego. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie fragmentu O wielości cywilizacji autorstwa Feliksa Konecznego. Dzieło mogą Państwo nabyć na stronie wydawnictwa capitalbook.pl. Imperium Dobrych Książek. Linki znajdą Państwo w opisie. Będziemy również wdzięczni za subskrypcję kanału Ckultura.